Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę chciał zadać pytanie bardziej doświadczonym hodowcom skalarów, a mianowicie zbliża się czas selekcji. No i w związku z tym będę miał kilka pytań, bo zauważyłem, że chyba będzie trochę odrzutu. A tutaj, jak widzicie, kolejna ikra już powoli się rusza. Mianowicie te ryby już się nawet rozpłynęły, co zobaczycie w późniejszym etapie tego filmu, ale żeby wszystko nie było tak kolorowo, tą właśnie ikrę z liściem chyba za wcześnie zabrałem. Chciałem, żeby się wykluły jednakowo, nie przyuważyłem i chyba nie zdążyła być do końca pokryta i bardzo mało się wykluło, ale te na stożku w miarę super. No i tak jak Wam mówiłem, tutaj już macie widok, jak się to wszystko rozpłynęło. Jest tych maluchów sporo, czy na dnie, czy na całej szybie, na tym stożku. Tego liścia z tą zgnitą ikrą na liściu nie zabierałem, no dlatego, że dosyć spora część tych rybek się tam pod spodem przylepiła, trochę z boku, więc postanowiłem, że zaczekam, aż te rybki zaczną pływać. Raczej się nic tam złego nie powinno stać. A tutaj, jak widzicie, z tego stożka naprawdę spora ilość narybku się wykluła. Myślę, że spokojnie siedemdziesiąt procent tej ikry, jak nie więcej, została prawidłowo zalężona. No i co najważniejsze, widzicie, małe skalary porozpływały się po akwarium. Także kolejny miod, kolejna nauka tej ryby, a za chwilę dojdę do sedna tego filmu. Będę miał właśnie kilka pytań. Te wszystkie kropki tam z tyłu, po bokach, na dnie, to właśnie są młode skalary, które się wykluły. No i tak jak mówię, kolejne doświadczenie z tą rybą. Tym razem będę to robił jeszcze inaczej, żeby zobaczyć, który sposób będzie dla nich najlepszy. Ostatnio oglądałem jeden film na pewnym kanale na YouTubie, gdzie właśnie pan oddaje takie skalary z wadami za darmo. Po prostu nie chce ich się pozbywać, uśmiercać, zwał jak zwał, tylko chce komuś oddać. No i tam był właśnie poruszony temat tego, czemu im się te wady robią. Mianowicie chodziło o to, że nie mają tych dolnych płetw brzusznych. I pan stwierdził, że być może jest to coś takiego, że jeżeli u niego rodzice się tą ikrą opiekują, przenoszą ich, no to wtedy im te płetwy uszkadzają.
No u mnie jak na razie nie zostawiam parek, bo zostawiłem dwa razy i dwa razy ikra po paru dniach znikła, została po prostu zjedzona, więc u mnie coś takiego raczej nie miałoby miejsca, że jakiś inny dorosły skalar by je uszkodził. A pytanie moje brzmi, tylko za chwilę do tego przejdziemy, jak polecę z kamerą do tego zbiornika obok, gdzie są już te podrośnięte skalary. No tutaj jak widzicie ta ikra spleśniała, chyba za wcześnie po prostu była wyjęta, tamta para jest na sto procent płodna, bo już mam po nich młode, tylko właśnie zobaczyłem, że te złożyły ikrę, tamte złożyły ikrę, pewnie moja wina, zbyt wcześnie zabrany liść. Tutaj jak widzicie wylęk elegancko, a tutaj no jakby była woda zła, no to jedna i druga ikra by się nie wylęgła, po prostu za wcześnie pośpieszyłem, no ale tak to jest. Już był wieczór, nie miałem czasu, żeby się tym zająć, no i zrobiłem tak jak zrobiłem, no ale i tak jak widzicie, jak na moje warunki, żeby to wszystko przeżyło, co tutaj widać, to i tak kolejny fajny miod. A tutaj właśnie przechodzimy do tego, że powoli będę musiał te ryby selekcjonować. No jak widzicie, pojedyncze sztuki są większe, mniejsze, ale co na niektórych rybach zauważyłem, że chyba właśnie te wszystkie dolne płetwy no nie rozwinęły się tak jak trzeba. Tutaj widzicie, mam mniejsze dwie, ale będą takie okazy, że będzie widać, że ewidentnie ta płetwa jest jedna. I teraz pytanie, czemu tak się dzieje? Jeżeli ktoś potrafi na to odpowiedzieć, to w komentarzu bądź w formie filmu. Dwa, czy to jest tak na przykład, że te płetwy różno, rosną sobie równo, czy może być tak, że na przykład jedna urośnie, a za jakiś czas druga, bo też nie chcę się tych ryb jakoś tam zbyt szybko pozbywać, ale też szkoda, żeby rosły i były nie takie jak trzeba. No tutaj te górne płetwy widzę, że całkiem spoko, ale właśnie u niektórych egzemplarzy zauważyłem, że będzie chyba brakować tej dolnej płetwy. I teraz będę chciał bazować na waszych doświadczeniach i na pewno już odrzucam to, co było spekulowane na tym filmie, że być może to rodzice uszkadzają, jeżeli zostawiamy je do opieki. O, tutaj mamy tego złotego skalara, widać, że ma dwie płetwy, ale ten, który popłynął tam na prawą stronę, już raczej ma tą płetwę tylko jedną. Tutaj widać, że ma dwie płetwy, także widzę, że nie u wszystkich te płetwy będą rozwinięte, chyba że to się rozwije później, to jeżeli jestem w błędzie, to mnie poprawcie.
I też drugie pytanie, to są mniej więcej ryby z dwóch miotów, ale jednakowych i niektóre osobniki są w takim stadium, że już konkretnie przypominają skalara, a niektóre jeszcze nie są w takim stadium, ale to z tego co wiem, taki nierówny wzrost to jest normalne u nich. Jeżeli ktoś ma jakieś spostrzeżenia do tego, żeby to też poprawić, to też bym poprosił w formie filmu bądź w komentarzu. Nie musicie mówić, że to odnosicie się do mojego filmu, tylko po prostu, żeby był, daję wam pomysł na film, a przy okazji no, sam będę sobie drążył temat, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie. Także jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jak to poprawić, żeby jak najmniej tego odpadu było, czy to może być jakaś wada genetyczna, czy ja coś robię nie tak, no to dajcie znać w komentarzu. Tak jak mówiłem na poprzednich filmach, każde zdanie, co chodzi o tą rybę, biorę pod uwagę, bo po prostu się na tej rybie jeszcze nie znam. Jak wiecie, uczę się tej ryby, no ale jak widać, co film, coraz lepiej to chyba wychodzi, więc czekam na wasze odpowiedzi, czy w komentarzu, czy w postaci filmu. No i widzimy się w kolejnym odcinku.